Kiedy znajdujesz na YouTubie jakiś dobry tutorial do kodowania, yeah. Ale dostajesz jakieś randomowe errory, których gościu w wideo nie miał. A w dzisiejszym I T Morning, dobre praktyki A P I, jak zatrzymać młodych pracowników. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to I T Morning na trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. E, dzisiaj podpiję herbatę z kubka, z filiżanki do espresso. Dlaczego? Bo wiem, że niektórzy z was piją kawę z kubka I T Morning, więc w ramach zemsty postanowiłem napić się z kubka do espresso, z filiżanki do espresso, napić się herbaty. Smakuje jak zemsta. Dobra, a tak naprawdę nie mam nic problemu z tym, żebyście pili e, herbatę z, pili kawę z kubków I T Morning. Po prostu miałem takie, widzi mi się, że chcę napić się herbaty z, z filiżanki do espresso. Dobra, bez większych ogródek, czas zacząć. Um, co ja kliknąłem? Dobra, teraz powinno być ok. A więc naszym pierwszym artykułem jest fajne wprowadzenie do A P I RESTowego. Dyskusja o zasadach i dobrych praktykach. Artykuł się zaczyna z bardzo fajnej mapy myśli, która na początku może nie mieć dla wszystkich osób pełnej znaczenia. Jeśli coś robiliście z, już z RESTem, to powinniście w miarę szybko się odnaleźć, bo przechodzimy przez właśnie zasady, przechodzimy przez metody, z jakich korzysta REST, przechodzimy z pewnych takich ważnych praktyk RESTA, z rozszerzeniem zasad security. I ta mapa właśnie to wszystko prezentuje. Poniżej właśnie autor przechodzi z tych właśnie sześć głównych zasad i ograniczeń RESTA, że no jest to relacja client-server, że jest stateless, że jest cacheable i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tu specjalnie za bardzo wchodzić, bo to są takie rzeczy, które właśnie um, autor już sam robi tutaj duże że skrócenie tego wszystkiego, więc tak naprawdę wydaje mi się, że próba wyciągnięcia z tego jeszcze więcej to już byłoby tak naprawdę um, no już za duże skrócenie. Moim zdaniem, co autor fajnie tutaj zrobił, to um, zaczął mówić o dobrych praktykach, um, żeby trzymać to wszystko jak najprościej, że jest KISS, keep it simple, simple stupid i fine grained, czyli hmm, nawet nie wiem, jak to przetłumaczyć na polskie, że ma być to bardzo dokładne, bardzo ym, co do, co do ziarna dobrze wycelowane, nie wiem, jakby to przetłumaczyć na polskie, żeby pamiętać o tym, że bardzo istotne jest, żeby mieć filtrowanie i sortowanie, że musimy pilnować, żeby nasze A P I było wersjonowane, że cache są ważne, tak samo paginacja, czyli żebyśmy nie musieli pobierać wszystko, tylko na przykład pierwszą stronę z dwudziestu i tak dalej, żebyśmy dobrze mieli ponazywane te zasoby i później dużo jest o security. Bardzo fajny artykuł, zwłaszcza jeśli właśnie projektujemy A P I, to jest taki moim zdaniem, po przeczytaniu tego artykułu warto byłoby sobie wydrukować ten diagram i gdzieś mieć pod ręką. A nasz drugi artykuł jest... E, a, dziwne, znowu się wyjąłem go na początek. Jest dyskusja, jak zatrzymać młodych pracowników. E, I autor daje w odpowiedzi lepszy onboarding. Um, ogólnie artykuł bierze się, zaczyna się od takiego stwierdzenia, że jak to, jak to autor mówi, że obecnie to już nie jest żadną nowością, że jest bardzo, bardzo duży problem z zatrudnianiem, nieważne osób doświadczonych i mniej doświadczonych też jest problematyczne. I yy, przeprowadzili jakieś badania, żeby przyjrzeć się, jak można właśnie lepiej zatrzymać nowych pracowników, zwłaszcza młodych pracowników pracy. Powiem tak, dziewięćdziesiąt procent tej listy możemy wyciąć słowo young, młodzi i wszystko będzie moim zdaniem dalej działało. Ym, że pierwsza rzecz to jest create career job. Yy, yy, że prace, które obiecują rozwój, które dają przyszłość, yy, pozwalają młodym pracownikom czuć się docenieni. Przyznajmy się szczerze, czy my wszyscy, nawet osoby doświadczone, także nie czujemy się docenieni, jeśli praca, którą wykonujemy, ma przyszłość, że nie jesteśmy w jakimś zakątku, gdzie z tego nigdzie nie pójdziemy dalej? No, zwłaszcza w I T moim zdaniem to jest cały czas aktualne. Nieważne co robimy, więc to nie, w tym wypadku myślę, że to jest po prostu ogólnie dobra rada przy zatrudnianiu, nie tylko osób młodych. Yy, I właśnie wracamy do tego, żeby tutaj yy, komunikować bardzo dobrze możliwości kariery u nas w firmie. Bo autorzy zaznaczają, że nawet młodzi mają za sobą już sporą listę różnych krótkoterminowych prac, które no, są bez żadnych możliwości rozwoju. Więc dla nich jest to ważna informacja. Przyznam się, że nie jestem pewien, czy to w pełni kupuję. Może nie znam za dobrze rynku zachodniego, ale wydaje mi się, że jednak yy, niekoniecznie musi tak być, że ludzie mają jakieś różne krótkoterminowe prace zawodowe na wakacje i tak dalej, ale nie jestem pewien, czy to się w ten sposób przekłada. Z drugiej strony uważam, że takie komunikowanie nawet dla osób doświadczonych jest super sprawą.
Budowanie bardzo dobrych relacji, zanim zaczniemy zatrudniać, to nas jako osoby techniczne może nie do końca interesować, ale no osoby, ale no mimo wszystko budowanie tych relacji jest fajne. I, i to jest właśnie taki punkt, który moim zdaniem jest e, chyba bardziej skierowany dla osób początkujących, dla osób, e, które zaczynają swoje przygody z pracą, bo takie rzeczy jak na przykład Workplace Tour, czyli że możemy przejść się po biurze, zobaczyć, jak biuro wygląda, jak będzie rozkład pracy, e, to się chyba wszystkim może przydać. Ja pamiętam, że Objectivity wiele firm innych robi Open Days, ale już na przykład Shadowing on the Job, to nie jest aż takie popularne, to, to nie jest takie możliwe dla osób bardziej, dla starszych osób. No, w naszym wypadku to już bardzo często wiąże się z pozbyciem się dnia w pracy, to znaczy albo poświęcenie wakacji, albo czegoś innego, więc niekoniecznie jest to, co nas interesuje. Z drugiej strony ja pamiętam, że jak byłem w Irlandii, to tam normalnie częścią szkoły jest to, że dzieciaki chodzą po różnych pracach i patrzą, jak te rzeczy wyglądają. Na przykład siedzieli u nas, w, pamiętam jak siedział u nas w biurze jakiś tam kuzyn któregoś z naszych programistów i po prostu pokazywaliśmy, co my robimy. I to jest tam standardowa polityka, że firmy nawet, że firmy nawet niespecjalnie mówią nie, bo po prostu takie są zasady kulturowe. Ja bym w sumie nie, bał, nie miał nic problemu, żeby zobaczyć to u nas w Polsce. Z tego co wiem, w szkołach, przedszkolach i tak dalej dzieje się historia, sytuacja taka, że po prostu osoby z prac chodzą i opowiadają, jak wygląda nasza praca. Bardziej mi się podoba ta opcja w drugą stronę, jak osoby ze szkół przychodzą do prac. Ym, no, tak samo kwestia pierwszego dobrego dnia. Jak widzicie, lista jest ciekawych rzeczy, o których warto pamiętać. Większość może nam się wydać truizmami, ale warto o tym pamiętać, warto można o tym pomyśleć. No. Podsumowując, naszym pierwszym materiałem na dzisiaj była dyskusja na temat e, właśnie REST A P I, dobrych praktyk. Bardzo fajna ściąga, zwłaszcza ten diagram, jak przeczytam artykuł, że móc się do niego odwołać. A później porozmawialiśmy sobie o rekrutacji młodych osób, gdzie doszliśmy do wniosku, że... Dobra, doszliśmy, gdzie ja doszedłem do wniosku, wy, wy możecie się z tym zgodzić lub nie, że e, tak naprawdę e, artykuł równie dobrze może tyczyć się rekrutacji doświadczonych osób. Jak widać, jestem trochę zaspany, bo powiem, uciąłem sobie przed chwilą bardzo długiego komara i picie herbaty z filiżanki do espresso to jest coś ciekawego. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Lubię was, kocham was. Do zobaczenia.